Dzień dobry, cześć kochani, witajcie na moim kanale. Przychodzę dzisiaj do Was z unboxingiem mangowym. Myślę, że już długo nie było żadnego unboxingu. Był haul, ale to nie to samo. <laughs> Także mam tutaj trzy paczuszki od wydawnictwa Yata, Waneko i JPF. I zaraz Wam wszystko pokażę, co kupiłam. Wiecie co? Zacznę chyba od JPF. Tak. Zacznę od JPF. Jak będzie. Ja już powiem Wam troszkę, jakby tutaj sobie ruszyłam tą paczkę, bo nie <laughs> mogłam się doczekać. Szczególnie jednej mangi, która w niej jest. Myślę, że już się domyślacie, co to może być. Nawet ktoś z Was mi pisał na Instagramie i pytał się, czy to jest ta manga i tak, to jest ta manga. To jest ta manga, ale wtedy nie odpowiedziałam ci na pytanie, bo chciałam, żeby było takie surprise, ale najwidoczniej słabe to surprise wyszło, więc o, paczuszka wygląda tak. I uwaga! Uwaga, uwaga. Będziemy ją rozpakowywać. <laughs> I słuchajcie, ja wyjmę tą pierwszą mangę, którą chyba już wszyscy mają. I uwaga, będzie to Jojo, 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 Jojo? <laughs> Tak, w każdym razie będzie to ta manga. JoJo Bizarre Adventure Part 1 Phantom Blood. Jestem mega ciekawa, bo ani nie oglądałam nigdy anime, ani też mangi nigdy nie czytałam. Kreska jest specyficzna i jestem bardzo ciekawa. Jestem bardzo, bardzo ciekawa, czy mi się spodoba. Jeśli czytaliście już, to koniecznie napiszcie, co sądzicie. Dalej. I tutaj już będzie monotematycznie, bo zamówiłam kilka tomów jednego tytułu. A mianowicie, ponieważ bardzo chcę uzupełnić swoją kolekcję, więc zamówiłam sobie Full Metal Alchemist. I tak, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13 i 15 tomik. A to dlatego, że ponieważ pierwsze 4 tomy mam oraz mam tomik 11 i 14 na swoich półeczkach już, więc teraz będę miała do 15 i bardzo, bardzo się cieszę, bo chciałabym, tak wiecie, na porządnie zająć się tą serią, przeczytać ją, bo powiem Wam, że To cud, że jeszcze nie trafiłam na żaden spoiler w internetach. Naprawdę, to jest ogromny cud, bo ja do tej pory nie wiem, jak się kończy manga, ani jak się kończy anime, więc cicho, nie mówcie mi, tylko nie mówcie mi, nie mówcie mi, bo będę mordować. Tak, więc mam nadzieję, że w końcu przeczytam i w końcu się dowiem, co się stało na końcu. Więc teraz może Waneko? Niech będzie. Waneko w sumie zamówiłam tylko 3 pozycje, ale z jednej się bardzo cieszę, bo bardzo długo na nią czekałam. I słuchajcie, powiem Wam, że jeszcze jeśli chodzi w ogóle o wysyłkę, to Waneko oraz JPF po prostu wysłali mi tą paczkę praktycznie tego samego dnia, którego ja to zamówiłam. Natomiast trochę na Yattę musiałam poczekać, ponieważ na Yattę czekałam tydzień, no może trochę krócej. Natomiast Waneko i właśnie JPF po prostu praktycznie od razu tego samego dnia miałam już paczki przygotowane i wysłane, więc super, bardzo duży plus dla Was, bardzo duży plus. I tutaj zamówiłam 3 mangusie, tak jak już mówiłam. I możecie się domyślać, co mogła Belcia zamówić. Tak, o super, super. W ogóle chciałabym chyba jednak zbierać sobie tą serię, bo anime mi się bardzo podobało i po prostu stwierdziłam, że chyba będę zbierała. <coughs> Więc plus za zakładkę. To już mam. Ale zakładka jest, o, ładna jest, o, jaka ładna. Super, prześliczna zakładka. No i tam dwie ulotki reklamujące. Także Fire Force i Spy Family. Tutaj nie wiem, czy będę tego na pewno nie będę zbierała, a nad tym się zastanawiam. Dobra, przejdźmy do mangusiów, ponieważ już się nie mogę doczekać, żeby je przeczytać. Chyba dzisiaj już zacznę, bo nie wytrzymam, bo powiem wam, że te paczki naprawdę czekają już tydzień. Także zobaczcie, jak ja się dla was poświęcam. Tydzień leżały i tydzień czekały na nagranie, a ja już nie mogłam się doczekać, żeby po prostu dostać w swoje łapki, szczególnie ten oto tomik. Tak, tak. Kuroshitsuji, Kuroshitsuji. 29 tomik w końcu, tak. I będę znowu czekała wieczność na 30.
Dobra. Nie mogę się doczekać, co tam się wydarzy. Jestem mega ciekawa. Kocham po prostu, kocham. A kreska jest tak przecudowna, przegenialna, uwielbiam. No, także tak, super, super. Jak tylko skończę nagrywać, zmontuję film i będę czytać. <laughs> Dobra, dalej mamy The Promised Neverland, tomik 15 i o, patrzcie tą okładkę, jaka jest cudna. Jezu, jaka jest piękna. Najlepsza okładka ever. Po prostu przecudowna, przegenialna. Oraz Murcielago, tomik 16. Dam, dam, dam. Super, nie mogę się doczekać. To tam znowu Kuro wymyśliła. Czekam bardzo. Czekam. Okej, dobrze, teraz została nam Yatta. I Yatta w sumie mam w takiej paczusi. Yattę. Już też sobie rozpakowałam, ale jeszcze nie zaglądałam do środka, także nie bójcie się. Rozpakowałam sobie wcześniej, żeby bardzo nie szeleścić na filmie. I tak, dostałam zakładeczkę, ponieważ tam chyba za 3 mangi od studia można sobie wybrać zakładkę. No, ja poszłam w rytmie wieczoru i poranka, mimo tego, że ten tytuł mi się nie podobał, ale już wszystkie inne <laughs> zakładki mam, więc tylko tam już zostało do wyboru. Ale ja zbieram zakładki, bo są naprawdę śliczne, więc dziękuję. Dostałam przypinkę. Czytam mangi Kotori. Taką przypinkę dostałam. Dobra. Okej. No i co my tu mamy? A to dziwne, że dostałam taką przypinkę, bo wiecie co? Zamówiłam wszystkie mangi od JG. Więc czemu dostałam akurat przypinkę, czytam mangi Kotori? Nie wiem. Mystery jakaś. Jakaś zagadka. No trudno. Dobrze. I tak, lećmy. I zamówiłam sobie szósty tomik Pokój w kolorach szczęścia i jestem mega ciekawa, co tam dalej się stanie. Będę czytać teraz szybciutko. I to jest manga, którą polecił mi mój kolega na Instagramie. I to jest, uwaga, Gdy zakwitnie w nas miłość, tomik pierwszy. I jest to Yuri Shoujo Ai, więc zobaczymy. Ja wiecie, że nie jestem za bardzo miłośniczką tego gatunku, ale on mnie zapewnił, że jest dobre, więc zaufałam mu. Mam nadzieję, że się nie rozczaruję. Oraz zamówiłam sobie też dwa yaoi. <clears throat> I to będzie tak. Odważ się kochać i to wygląda super. Mam nadzieję, że będzie fajne, śliczne i kolorowe. Oraz Miłość doda ci skrzydeł. I to jest od Hagi. I okładka jest po prostu tak przepiękna, że Wow, po prostu mega, mega się cieszę z tych mang i po prostu już nie mogę doczekać, żeby się za nie zabrać i żeby je przeczytać, bo liczę na dobrą lekturę. W ogóle zobaczcie, jaki uroczy z tyłu. Boże, jakie to urocze jest. Słodkie. Tak. Troszkę mang mi na moje półeczki przybyło. Znowu nie będę miała miejsca, ale trudno. Dobra, <laughs> także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to zachęcam Was gorąco do subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem, kciuczki w górę oraz zostawienie komentarza. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanko i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa! Mua.